Cześć, tutaj Damian, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przeanalizujemy zadania 10 i 11 na maturze podstawowej z języka angielskiego. Zostały one zmienione, ponieważ są to teraz zadania otwarte. Do tej pory zostało opublikowanych 7 arkuszy i wszystkie je przeanalizujemy. Mam nadzieję, że zostaniecie do końca, bo napiszę też takie podsumowanie, jakie konstrukcje gramatyczne są najczęściej wybierane w tych zadaniach. Gotowi? Go!
Dobrze, to zacznijmy. Zadanie 11. Może już nie będę czytał polecenia, tylko od razu przejdę do zadań. Co się nam rzuca w oczy w 11.1 to last night. Mamy dwa czasowniki obok siebie, forget i shut. Po forget jest tak zwany infinitive, tak, czyli to oraz czasownik bez żadnej zmiany, tak, bezokolicznik. Forget jest to czasownik nieregularny, więc musimy znać jego drugą formę, tak, z tabelki czasowników nieregularnych. Jest to forgot. I forgot to shut. Tak, I forgot to shut the front door last night and the cat got out of the house. 11.2. She loves playing the violin and she be member of the orchestra since 2015. Ona kocha grać na wiolonczeli i jest członkiem orkiestry od 2015 roku. Co nam się rzuca w oczy, to oczywiście słówko since, które nam mówi, że będzie present perfect. Taka ciekawostka, love jest, po słówku love jest gerund, czyli następny czasownik jest z końcówką ing, tak? Czyli w pierwszym był infinitive, tutaj mamy gerund, tak? Ale nie o to nas tutaj pytają. Przejdźmy do tego, co musimy uzupełnić. Ona jest członkiem. Czas present perfect, tak? Czyli have albo has, tak? Dla she jest has. She has i teraz be w trzeciej formie to been. She has been. Członek musi być poprzedzony przedrostkiem a, tak? She has been a member. Nie możemy zapomnieć o a. Of the orchestra since 2015. 11.3. I want to make a pizza, but we ran out tomato last night. Tak, run out to coś się wyczerpało, tak? Czyli pomidory się wyczerpały, skończyły. Mamy last night, past simple. Run w czasie przeszłym to ran, tak? Pisze się r, a, n. Run out of something, tak? Run out of something, coś się wyczerpało, coś się skończyło. Tomatoes, trzeba pamiętać, że jak się rzeczownik kończy na o, to dopisujemy es. Dobrze, przechodzimy do drugiej matury. The last time my dad ate meat was in 2002. Czyli ostatnim razem, kiedy mój tata zjadł mięso, to było w 2002 roku. Musimy użyć słówka not, tak? Czyli mój tata nie zjadł mięsa od 2002 roku i znowu mamy słówko since, które, a i tak mi się dziwnie zaznaczyło, które mówi, że zostanie użyty czas present perfect, tak? Czyli my dad has not albo hasn't w skrócie, eat w trzeciej formie to eaten meat since 2002. Drugie. Avocados are healthier than potatoes, czyli awokado są zdrowsze od ziemniaków. I musimy użyć słówka less. Jeżeli stopniemy w dół, no to po słówku less, mniej, przymiotnik się nie zmienia, tak? Czyli zachowuje stopień równy. Tak, zdrowy to healthy, tak? Czyli potatoes are less healthy Niż albo od awokado, czyli than. Avocados. Jeżeli chcielibyśmy zrobić, że na przykład jest najmniej zdrowe, to by było the least, tak? The least healthy. Na przykład potatoes are the least healthy vegetables in the world. No ale tutaj nie pytali o to, tylko pytali o to, że są mniej zdrowe. Less healthy than. 11.3. I hope that my mom will bake a cake for my birthday party. Tak? Czyli mam nadzieję, że mama upiecze ciasto na moją imprezę urodzinową. I mamy użyć słówka be. I hope that the cake for my birthday party, czyli mam nadzieję, że ciasto na moją imprezę urodzinową zostanie upieczone, przepraszam, przez moją mamę. Tak, czyli jest to strona bierna, passive voice, czasu future simple. Jak się tworzy stronę bierną czasu future simple, to will, be i trzecia forma czasownika bake jest regularnym, czyli baked. Nie możemy zapomnieć, że przez, tak, przez moją mamę, czy jeszcze by musimy dać. Will be baked by my mom. Przechodzimy do następnej matury. If I don't do well in the interview with my boss tomorrow, I not get promoted even though I'm sure I'm the best person for the job. Czyli jeśli nie zaprezentuję się dobrze, nie wypadnę dobrze podczas rozmowy o pracy z moim szefem jutro, to nie dostanę awansu, nawet jeśli jestem pewna, że jestem najlepszą osobą na to stanowisko. Dobra, co się tutaj rzuca w oczy, to if, tak, czyli okres warunkowy. Po if mamy present simple, sytuacja realna, która może się wydarzyć w przyszłości, więc jest to conditional, okres warunkowy pierwszy. Tak, i to zdanie, w którym nie ma if, nie ma warunku, bo nie tylko if może spełniać warunek, jest future simple. Tak, czyli I will not get, I will not get. Teraz awans w pracy, tak? Awans, rzeczownik, czyli nie może być promote, tak? Musimy zmienić promote w promotion, ale awans jest również policzalny i występuje w liczbie pojedynczej. Więc a, tak? A jeszcze musi być. I will not get a promotion. Myślę, że to było do tej pory chyba najtrudniejszy przykład ze wszystkich. 11.2. We'd love you to come with us. Czyli chcielibyśmy, żebyś z nami poszedł, ale nie musisz, tak? Ale nie musisz, jeśli nie chcesz. But you don't have to, tak? Nie musisz, you don't have to. Nie musisz to jest don't have to, tak? Na przykład słówko mustn't to by było nie wolno tobie. To taka ciekawostka. But you don't have to if you don't want to. 11.3. Jane's brother managed pass his driving test last Friday. Ponownie mamy past simple, tak? Last Friday.
Słówko manage to poza tym, że zarządzać, to również być w stanie, pass zdać, tak? Czyli brat Jenna był w stanie, poradził sobie ze zdaniem egzaminu na prawo jazdy w zeszły piątek. I po raz kolejny mamy tą sytuację, że dwa czasowniki obok siebie. Po słówku manage, następny czasownik jest tak zwanym infinitywem, tak? Czyli managed to pass. Taka będzie prawidłowa odpowiedź. Manage, jeszcze zwróćmy uwagę, pisze się przez dwa A, tak? Managed, managed się pisze, tak? Managed to pass his driving test last Friday. Przechodzimy do następnej matury. I don't understand why. Interesujesz się such problems, takimi problemami. Tak? Interesować się czymś to to be interested in. To be interested in, tak? Czyli nie wiem dlaczego ty się interesujesz, tak? Czyli you are interested. Interested się wymawia interested, tak? Ale pisze się in t, tak? Interested. Interested in. Często właśnie pytają o przymiotnik i przyimek, tak? Interested in, good at, afraid of, keen on, fond of, worry about, tak? Trzeba znać te przymiotniki oraz przyimki do nich. Tak, ty jesteś zainteresowany, tak? Czyli you are interested. Jeżeli ty jesteś czymś zainteresowany, to jest końcówka ed, tak? You are excited, you are worried, you are interested. Jeżeli coś byłoby interesujące, to by była końcówka ing, tak? Na przykład this book is interesting. 11.2. While we were sailing, czyli mamy tutaj czas past continuous. It suddenly, nagle zaczęło padać. Nagle, czyli była dłuższa czynność, past continuous, kiedy żeglowaliśmy, nagle zaczęło padać. I została przerwana przez tą krótszą, tak? Czyli to jest połączenie past continuous, past simple. Zaczęło to start, czyli started. Start jest o tyle ciekawym czasownikiem, że zarówno gerund, czyli końcówka ing, jak i infinitive, czyli to oraz czasownik, bezokolicznik jest akceptowalny, tak? Więc możemy zarówno napisać it suddenly started raining albo started to rain. 11.3. Był to jeden z najtrudniejszych momentów podczas naszej wycieczki w góry. It was jeden z, czyli one of najtrudniejszych. Jest to stopień najwyższy przymiotnika trudny difficult. Tak? Difficult jest trzysylabowy, przymiotnik długi, czyli stopniujemy go w ten sposób, tak? Difficult, more difficult, the most difficult, tak? One of the most difficult moments during the mountain trip. Ok, przechodzimy do następnej. Czy mogę użyć? No to bułka z masłem. Can I use? To bardziej powinno być sprawdzianie ósmoklasisty chyba niż na maturze. Ewentualnie jak chcielibyśmy bardzo grzecznościowo powiedzieć, to may I use, could I use, tak, your laptop for a while. Twojego laptopa na chwilę. 11.2. This city is worth visiting. Nigdy nie widziałam such beautiful buildings in my life. Nigdy nie widziałam. Jest to doświadczenie życiowe, czyli present perfect po raz kolejny, tak? Czyli doświadczenie życiowe.
Coś, co zaczęło się w przeszłości, trwa do teraz, albo skutek, tak? Jakiś skutek, czy na przykład, nie wiem, skręciłem nogę i dalej nie mogę chodzić, tak? To w tych wypadkach używamy present perfect, tak? Czyli ja nigdy, I have never, widzieć w trzeciej formie, tak, seen. I have never seen such beautiful buildings in my life. 11.3. Don't make, czyli nie rób tak dużo hałasu. Tak dużo to so much albo so many. Hałas jest akurat niepoliczalny, tak? Czyli do niepoliczalnych jest much. Many to by było do policzanych. Don't make such much noise when the baby is sleeping. 11.1, kolejna matura. Mamy if, po if mamy past simple, tak? Tylko w drugim conditionalu, w drugim okresie warunkowym jest past simple. Czyli sytuacja bardzo mało prawdopodobna albo nierealna, która się może wydarzyć w przyszłości, tak? Na przykład if I won a lottery, I would buy a new house, tak? Albo if I were you, na twoim miejscu, I would learn English, tak? Uczyłbym się angielskiego. Dobrze, co zrobiłabyś? Jest to pytanie, więc nie możemy zapomnieć o odwróceniu kolejności. Czyli co zrobiłabyś? What, i nie będzie you would, tylko would you, bo jest to pytanie. What would you do, tak zrobić, if he invited you to the cinema? 11.2. I hope our friends. Mam nadzieję, że nasi przyjaciele spróbują pomóc, tak? Czyli masz nadzieję do jakiejś sytuacji, która się wydarzy w przyszłości, więc w takich wypadkach stosujemy future simple, tak? Na przykład I believe I will pass this examination. I hope she will accept my invitation. I guess he will not come to school tomorrow. Tak, w takich wypadkach zawsze jest future simple. Spróbować pomóc. Kolejny przypadek, gdzie dwa czasowniki są obok siebie, tak? Spróbować to jest try i po try jest infinitive, tak? Czyli będzie try to help, tak? Oczywiście future simple najpierw, czyli I hope our friends will try to help us solve the problem. Rozwiązać problem. Will try to help us solve the problem. 11.3. Using this new app isn't tak łatwe jak. Tak łatwe jak konstrukcja as, przymiotnik as. Czyli as easy as I expected. I ostatnie zadanie, ostatnia matura z zadania 11, która została opublikowana. I was so bored with the movie that I fell asleep. Byłem tak znudzony tym filmem, że zasnąłem. Czyli musimy użyć słówka such. To był tak nudny film, że zasnąłem. It was such a boring movie that I fell asleep. My younger sister can sing very well. Młodsza siostra potrafi śpiewać bardzo dobrze. My younger sister is. Moja młodsza siostra jest, mamy użyć słówka at, tak, czyli dobra w śpiewaniu. Good at singing.
I ostatnie, driving a car in a big city isn't easy. Czyli jazda samochodem w dużych miastach nie jest łatwa. I musimy użyć słówka drive, czyli it isn't, nie jest łatwo, it isn't easy to drive a car in a big city. Tak, jeżeli po przymiotniku mamy czasownik, no to po przymiotniku powinno być to oraz czasownik. Może jakiś przykład podam. I am sad to hear this news. Tak, jestem smutny, słysząc tą wiadomość. No dobrze, to było zadanie 11. Teraz zrobię cięcie i przejdę do takiego małego podsumowania, w którym chcę zaprezentować, jakie konstrukcje gramatyczne najczęściej zostały użyte w tych siedmiu maturach. A następnie, jak już to zrobimy, to zajmiemy się zadaniem dziesiątym. W zadaniu dziesiątym albo trzeba odpowiednio przekształcić słówko w nawiasie, albo wpisać samemu jakieś słówko, którego brakuje w zdaniu. No dobrze, to zrobię na chwilę cięcie. Oto takie małe podsumowanie zadania 11. Jakie konstrukcje gramatyczne najczęściej się lubią tutaj pojawiać? Past simple 4 razy, infinitive lub gerund, czyli te czasowniki, po których następny czasownik przyjmuje formę to oraz bezokolicznik, czyli I want to be a doctor na przykład, lub końcówkę ing, tak, czyli I like playing tennis. Trzy razy się pojawił present perfect, stopniowanie przymiotników również trzy razy lub konstrukcja as przymiotnik as. Okresy warunkowe dwa razy, raz się pojawił okres drugi warunkowy, raz pierwszy warunkowy. Przymiotniki i przyimki, tak, czyli good at, interested in, scared of, keen on, to, co wspomniałem wcześniej, dwa razy się pojawiło. Strona bierna raz, tam była strona bierna future simple, o ile dobrze pamiętam, oraz future simple jako czas też się pojawił raz. Dobrze, teraz przejdźmy do zadania dziesiątego. A short history of the word hello. Tak, czyli krótka historia słowa hello. What do you say when you pick up the phone? You say hello, of course. But did you know that the word hello has been used for more than 200 years? At first it just meant that you were. I musimy użyć słówka surprise, tak? Czyli ty byłeś zaskoczony. Jak ty byłeś zaskoczony, to końcówka ed. Tak, uważajcie na słówko surprise, ponieważ pisze się przez dwa ry, pomimo tego, że pierwszego ry się nie wymawia. Tak, surprised by something, but this changed when the telephone was invented and a word to start a conversation was needed. Two, czyli teraz dwóch naukowców, tak? Thomas Edison and Alexander Graham Bell, naukowców, czyli scientists. Scientist się pisze, tak? Scientist. Thomas Edison and Alexander Graham Bell suggested two different words for that. Edison proposed that phone users should start their calls with the word hello, while Bell preferred the word ahoy. Tak? Czyli mieli konflikt. Jeden mówi, że Żeby mówić hello Edison, a Bell mówił, żeby zaczynać rozmowę od słówka ahoy. The first telephone book included a how-to section which recommended using hello, so that is the word which became the standard. However, it was more difficult to find a good way to end a phone conversation. The first phone book recommended the phrase "that is all", which i teraz który, tak? Czyli pierwsza książka telefoniczna rekomendowała, zalecała, żeby powiedzieć to wszystko, kiedy zakończyliśmy rozmowę, which na szczęście, tak? Na szczęście, czyli przysłówek. Jak na szczęście, to jest słówko luckily, tak? Luckily. E, Y, tak? Zamieniamy w i. Hasn't stood the test of time, tak? Nie przetrwało testu podczas, nie przetrwało próby czasu. O, w ten sposób bym przetłumaczył. Maybe that's because people like to end their calls in different ways depending on who the conversation has been with and what it's been about. I o to w tym wszystkim chodzi. Dobra. Przejdźmy do następnej matury. Teraz musimy uzupełnić luki, odpowiednio zmieniając słowa podane. Tak? Comfort, family, full i short. No to zobaczmy. Smart home for rent. Looking for a place to stay in the heart of the city? Our smart home for rent is the perfect fit for you. It's located in a prime spot that's close to all amenities you need. Tak, amenities to ugodnienia, udogodnienia, przepraszam. This spacious home is perfect for or group of friends with plenty of room to move around and relax. Aha, czyli ta, tak, spacious, jest to przymiotnik od słówka space, czyli przestronny, tak, ten przestronny dom jest perfekcyjny, czyli idealny dla czegoś lub grupy przyjaciół, tak, czyli tutaj będzie dla rodzin, tak, słówko families, tak, w liczbie mnogiej, tak, zamieniamy w i i dopiero potem liczba mnoga es, tak, families. The home is equipped with all the latest technology, including a smart thermostat, lighting, and security system. You can control everything from your phone or tablet, making your stay both convenient and wygodny, tak, przyjemny, comfortable. The home also includes, czyli dom również zawiera w pełni wyposażoną kuchnię, tak, w pełni. W pełni, jak w pełni, fully, tak? Fully equipped kitchen, huge beds and a cozy living area, making it a home away from home. Book now and experience the convenience of our smart home for rent. Okay, następna matura Countries with two or more capitals, tak, czyli państwa z dwoma lub więcej stolicami. Most countries in the world have a single city as their capital. Very often it is the city with the largest population. However, czyli jednakże, tak, wiele Krajów ma tylko jedno miasto, tak, jako stolicę. Najczęściej jest to miasto, gdzie jest największa populacja. Jednakże są niektóre państwa, takie jak Holandia, Republika Południowej Afryki, które mają więcej niż jedną stolicę. Tak? Takie zdanie, że są, to jest there is albo there are, tak? I tutaj mamy liczbę mnogą, że są, czyli there are. However, there are some countries, tak? Such as Netherlands or South Africa, which have more than one capital city. The Dutch constitution names Amsterdam as the capital of the Netherlands. However, it is The Hague which has been the home of the Dutch parliament. Tak, has been the home, tak, present perfect, czyli Haga jest domem Dutch to holenderskiego parlamentu przez, tak, przez wiele centuries, wieków. Przez wiele wieków, czyli słówko w present simple przez, to jest for, tak, przez wiele wieków. The Republic of South Africa takes this one step further by having three official capitals. O, nawet nie wiedziałem, że w RPA są trzy stolice. Pretoria, Cape Town and Bloemfontein. For this reason, the answer to the question, what is the capital of South Africa, czyli odpowiedź na pytanie, co jest stolicą Republiki Południowej Afryki, może być, tak, might be more complicated than you expect. Bardziej skomplikowana, niż się spodziewasz, tak, might be more complicated than you expect. Aha, przejdźmy do następnej matury. The Angel of the North, czyli Anioł Północy. Many places around the world welcome their visitors with a famous landmark. The north of England does it with an amazing statue called the Angel of the North. Every day over 90,000 people can see the statue from their car windows. It is located near Gateshead in North East England. The statue was built more than 20 years, czyli statua była zbudowana więcej niż 20 lat temu. Tak, słówko temu to ago. It is a steel construction designed by the sculptor Antony Gormley. The statue is 20 meters tall and the wings of the angel measure over 50 meters across. When plans to build the statue were announced in the 1990s, a lot of people, a, czyli kiedy plany budowy statuy były ogłoszone w 1990 roku, w latach 90., dużo ludzi było, tak? Ludzie to są oni, tak? They. Byli, tak? Być w czasie przeszłym to was albo were, ale jako że people to they, czyli będzie were. A lot of people were unhappy because they thought the statue might distract drivers traveling along the nearby main road. However, that didn't happen. There aren't many accidents near the angel, although, znaczy nie ma wypadków Wokół tego anioła, pomimo że tak, although there is much, jest więcej traffic, tak, czyli jest znacznie więcej ruchu, tak, there is much more traffic on the road than there used to be, niż kiedyś było. Dobrze, przechodzimy do następnych. Jeszcze widzę tutaj trzy zostały, tak? Dobra. Underwater Cabinet Meeting. Some time ago, there was an unusual government meeting about the problem of global warming. The Maldivian president and 11 ministers dived 3.8 meters below the sea surface. Meet at tables underwater. Czyli zanurkowali 3,8 metra pod wodę, pod powierzchnię wody. Słówko żeby, tak? Słówko żeby to jest to. To meet at tables underwater. Żeby spotkać się przy stołach pod wodą. No, ciekawy pomysł, nie powiem. They were there with diving instructors, czyli byli tam z instruktorami do nurkowania. Were hired to make sure, aha, którzy zostali zatrudnieni, żeby upewnić się that everybody was safe, tak, że każdy był bezpieczny. Tak, czyli którzy do ludzi to who, tak? Po słówku którzy mamy hired, to czasownik, więc słówko who. The politicians were dressed, czyli politycy byli ubrani w, tak? Ubrani w to dressed in, tak? Dressed in black diving suits and were wearing mask and oxygen tanks. No dobra, już myślę, że nie trzeba czytać dalej, wypełniliśmy to zadanie. Take action, tak? Czyli podejmij działania, podejmij akcję. Make a difference to the environment by starting to live in a green way and supporting various environmental campaigns. On our website we give a lot of examples of what you do at home. Czyli na naszej stronie internetowej dajemy wiele examples, czyli przykładów, co ty możesz zrobić w domu, in your workplace and your community, tak? Czyli co ty możesz zrobić. What you can, tak? Móc to jest can. From taking care of green areas to fighting global warming, many organizations are taking actions in order. Czyli wiele organizacji podejmuje działania w celu, tak? Słówko w celu to jest in order to, tak? In order to, w celu. In order to stop environmental damage and make our planet green again, why don't you take in these activities and tell other people about them? Dlaczego ty nie weźmiesz udziału, tak, w tych aktywnościach? Wziąć udział to take part in something, tak? Take part.
Why don't you take part? Dlaczego nie wziąłbyś udziału? To jest takie zachęcenie, tak? To nie, na przykład jak powiem, why don't we go to the cinema, to bym to bardziej przetłumaczył, a może pójdźmy do kina, tak? Czyli a może wziąłbyś udział, tak? W tych aktywnościach. Dobra, i ostatnie zadanie, musimy tutaj uzupełnić zdania tym samym słowem. Tak, przeważnie, pomimo że używamy tego samego słowa, to kompletne inne znaczenie z pierwszego i drugiego. I rarely drive to work, tak? Rzadko jeżdżę autem do pracy. I usually, zazwyczaj, the 8:30 a.m. train to avoid traffic jams. Czyli tu będzie zazwyczaj biorę, wsiadam, tak, do pociągu, żeby uniknąć korków. I drugie, remember to off your shoes when you come into the house. Czyli pamiętaj, żeby ściągnąć, tak? Take off your shoes, ściągnąć buty. Tak, czyli słówko take uzupełni oba zdania. Have you heard the latest news? Jake is going with Lucy, tak? Czyli to będzie spotykać się, tak? To be going out with somebody, tak? Going out. I w drugim Kate looked out of the window, tak? Czyli Kate zobaczyła przez okno, zobaczyła na zewnątrz przez okno, tak? Czyli looked out of the window. Czyli tutaj uzupełnimy to słówkiem out i ostatni przykład. Give me a, daj mi, and stop talking, please. I'm really tired of listening to this story over and over again. What would you like to do during the lunch? Tak, co chciałbyś robić podczas przerwy na lunch? Tak, lunch break, a w pierwszym give me a break, daj mi, przetłumaczyłbym, daj mi spokój, tak, give me a break, tak, daj mi, może nie tak, daj mi przerwę, po prostu daj mi spokój, odczep się, tak, give me a break. Czyli tutaj byśmy dali break. Pasowałoby, żeby uzupełnić oba zdania.
Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek. Jak tak, to dajcie mi lajka lub suba. W komentarzach możecie napisać, czy po tej reformie jest trochę ciężej, czy jednak wciąż jest dosyć prosto. Hej, cześć!